Cześć, nazywam się Paweł Duma. W tym odcinku pokażę Wam, jak ustawić jakość zdjęcia w aparacie. Możemy to zrobić poprzez wejście do menu. Znajdujemy zakładkę, która nazywa się menu fotografowania. W niej z kolei szukamy pozycji jakość zdjęcia. Jeżeli tutaj wejdziemy, mamy do wyboru dwa formaty, RAW lub JPEG. RAW jest świetny wtedy, kiedy planujemy postprodukcję i pracujemy w trudnych warunkach. JPEG wybieramy wtedy, kiedy chcemy mieć gotowy od razu obrazek, ale mając świadomość, że niewiele w nim będzie można już zmienić. W przypadku formatu JPEG mamy do wyboru trzy jakości: Fine, Normal i Basic. I Fine daje nam jakość najlepszą, Basic najsłabszą. W przypadku wybrania JPEGa musimy pamiętać też o wybraniu wielkości zdjęcia, czyli ilości pikseli, którą zapisujemy w zależności od potrzeb. Zdecydowanie najlepiej jest zawsze wybrać nieco większą jakość, bo można to później zmniejszyć, a zbyt mała liczba pikseli może później na nas się zemścić, na przykład tym, że nie wykonamy dużego powiększenia. Jeżeli wybieramy format RAW, powinniśmy też ustawić, w ilu bitach ten RAW jest zapisywany. W codziennym zastosowaniu wystarczy w zupełności dwanaście bitów. Natomiast jeżeli jakość zdjęcia chcemy ustawić dużo szybciej, możemy skorzystać z skrótów klawiaturowych, które są na lustrzankach. W tym przypadku poprzez przycisk i możemy wejść sobie w szybkie ustawienia. Od angielskiego quality mamy skrót qual, który znajdujemy i tutaj możemy sobie ustawić dokładnie te same rzeczy, które w menu, tylko po prostu w szybszy sposób. Dziękuję.